My life be like, ooh, ah, yeah. My life be like, ooh, ah, ooh, ah, yeah.
Jeżeli nie posiadasz wystarczającej ilości monet na paczki bądź wymarzony skład, to w takim bądź razie zapraszam Cię do zakupu coins na luxcoins kropka p l. Posiadają bezpieczne metody dostawy oraz coinsy w najlepszej cenie na rynku. Możesz płacić S M S-em, przelewem, PaySafeCardem, wszystkim. Z kodem rabatowym DeXu otrzymasz pięć procent coins więcej. Link znajdziecie w opisie tego filmu. Polecam. Siemano, witam Was oczywiście, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przedstawię Wam oczywiście moją taktykę, jak i wytyczne, dzięki którym naprawdę w ostatnich dwóch tygodniach zrobiłem mega progres w FIFA, gdyż ten, kto pamięta, jeszcze zaledwie dwa tygodnie temu miałem bilans dwadzieścia dwa osiem, a tydzień temu udało mi się zrobić dwadzieścia cztery sześć, zabrakło jednego meczu do Elity dwa, a w tym tygodniu udało się zrobić dwadzieścia pięć pięć, także wbiliśmy Elitę dwa i oczywiście pokażę Wam moje wytyczne, jak i taktykę, dzięki którym wbiłem oczywiście Elitę. Także tak to się prezentuje, tak to się prezentuje. Oczywiście gram formacją cztery dwa trzy jeden, bo wiele osób się pyta. Tak się oczywiście moja taktyka prezentuje. Zdecydowany pressing, oczywiście mm, szerokość mam na pięć yy, tych kresek, to są kreski, tak? Na pięć kresek, głębokość na cztery i styl gry w ataku mam zrównoważony pięć pięć trzy dwa. Tak to się prezentuje, a jak mi czasami nie idzie, to zde-, z zdecydowanego pressingu daję na pressing zazwyczaj po utracie piłki. A z, jak w ataku mi na przykład nie chodzi gra, to daje szybkie konstruowanie akcji. I tak się prezentuje moja taktyka. Wiele osób się pytało o moją taktykę oczywiście, jaką taktyką gram. Mm, zazwyczaj na live'ach zasłaniałem tą taktykę, bo po prostu nie chciałem was w błąd wprowadzać, yy, pokazując wam tą taktykę, bo jeszcze testowałem różne warianty, ale już teraz oficjalnie mogę wam pokazać tą taktykę, bo moim zdaniem ona jest odrobinę sprawdzona, bo jednak mimo wszystko jak w przeciągu ostatnich dwóch tygodni wbijam tą elitę minimum mm, i robię przy tym bilans dwadzieścia cztery sześć, jak i dwadzieścia pięć pięć, no to znaczy, że ta taktyka już coś tam działa. Także tutaj oczywiście macie taktykę, jeszcze wam pokażę tylko wytyczne na moich zawodnikach, czyli Aubameyang. Oczywiście trzymaj się środka i wybieg-, wybiegaj za plecy obrońców i zostawaj z przodu. Tutaj tylko tych pomocników, y, właśnie środkowych, y, ofensywnych mam zostawaj z przodu. S P D mam przecinaj linię podań, zostawaj z tyłu, krycie środka i zrównoważona obrona, zostawaj z tyłu i krycie środka, a boczni obrońcy oczywiście mają zostawaj z tyłu. I tak to się prezentuje ogólnie, tak to się prezentuje. Jeszcze wam tylko pokażę, jak gram defensywnie, bo czasami gram właśnie cztery jeden dwa jeden dwa, jak mi nie idzie. I o tym, co mówiłem, o tym, co mówiłem, jak gram defensywnie, styl gry w ataku zostaje taki sam, tylko przy rzutach rożnych cofam o jedną jakby kreskę, a w ataku mam pressing po utracie piłki. No, także tak to się prezentuje oczywiście. Takim składem wbiłem elitę. Takimi wytycznymi, jak i taktyką. Takimi wytycznymi, jak i taktyką. Również możecie się pochwalić swoją najlepszą rangą w tej FIFA, jaką wbiliście oczywiście. Zachęcam do zostawienia łapki w górę pod tym filmem. No i co? Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, piona, yo!